Cześć, jestem na łowisku Jerzyn i po około 30 minutach pierwszy karp. Nie jest to duża ryba, ale nie spodziewałem się brania tak szybko.
Fly so high, I'm hypnotized.
No i mam. Pierwsza zacna ryba. 16 kg szczęścia. Z wędki, którą wywiozłem o 6 rano. W nocy padał deszcz. Już jej nie woziłem. Oj. I w międzyczasie podczas zdjęć pojechał drugi kij. Taki świetny karpiszon. Dobra, wypuszczam go. Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. Oczywiście na ryby jeździłem regularnie, ale nie nagrywałem wszystkich zasiadek, głównie dlatego, że były na okolicznych wodach, które się powtarzały, no i filmy byłyby dla Was zbyt nudne. Nie widziałem sensu w nagrywaniu materiałów z takich miejsc. Teraz jestem na łowisku na jeziorze Jerzyn. Byłem tutaj 2 lata temu. To jest moja druga wizyta na tym jeziorze. Jestem po pierwszej dobie. W zasadzie ciężko powiedzieć, że po dobie, bo po około 18-19 godzinach. Zestawy w wodzie są jeszcze krócej. Do tej pory udało mi się złowić około 10 karpi i jednego amura. Powiem szczerze, że straciłem rachubę. Największa ryba 16+, pozostałe do 10 kg, w tym jeden myślę, że pełnołuski mógł mieć około 12. Oczywiście nie ważyłem tej ryby, nie widziałem w tym sensu. Jest końcówka sierpnia, trafiłem naprawdę na świetną pogodę, niskie ciśnienie, ochłodzenie. Teraz jest po 10, temperatura powietrza około 15 stopni, w nocy padał deszcz, chodziły, krążyły burze w okolicy. Od godziny 4 nie miałem już jednego z najbardziej produktywnych zestawów w wodzie, a to dlatego, że wziął mi leszcz i po tym leszczu mocno się rozpadało. Postanowiłem trochę pospać, nie wywoziłem tej wędki.
Obudziłem się chwilę przed szóstą, jeszcze poleżałem, no i nie trzeba było długo czekać, aby wziąć się za robotę. Około 6:30 zwinąłem drugą wędkę, tą po leszczu też wywiozłem i do godziny 8 złowiłem dwa karpie. Miejscówki są produktywne, jedna jest bliżej przeciwnego brzegu, drugim kijem łowię z otwartej wody na takim spadzie. Zakres głębokości między 3 a 4 metry i ryby fajnie wchodzą, dobrze biorą. Pogoda jest naprawdę idealna pod dużą rybę. Na takim ochłodzeniu liczę, że może będzie w ciągu dnia strzał dużego karpia, oby 20+, a jeśli nie, to i tak jest świetnie. Rybka powyżej 16 kg na tej wodzie cieszy mnie podwójnie. Za moimi plecami drzewa, tam po tamtej stronie mam namiot, za taką ścieżką, za drogą. Bardzo fajnie, klimatycznie. Presja znikoma na 40-hektarowym zbiorniku. W tej chwili jest 5, może 6 ekip albo pojedynczych wędkarzy. Nikogo nie widzę, nikogo nie słyszę. W promieniu, no myślę, że 300 metrów od mojego stanowiska nie ma żadnego wędkarza. Mam ogromne pole manewru. Na łowisku Jerzyn łowimy na dwie wędki, dlatego też te możliwości są nieco ograniczone, a uwierzcie, że już widzę, gdzie mógłbym postawić jeszcze jeden kij. Zobaczymy, może w ciągu dnia zmienię jedną z miejscówek. Z tego, co się dowiedziałem, ryba tutaj mocno chodzi z wiatrem i myślę, że jeśli tak faktycznie jest, no to trzeba będzie wywieźć wędkę bardziej w tą stronę, gdzie wiatr spycha wodę, w taką zatokę na przeciwnym brzegu, ale to wszystko do przemyślenia. Będę tutaj albo do jutra, albo do czwartku. Jeszcze zobaczymy. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się tak dużej aktywności ryb. Liczyłem na jakiegoś pojedynczego karpia gdzieś tam po cichu, że może koło 15 kilo to będzie super, a tu nie minęła nawet doba, a już mam na koncie dużo ryb, w tym jedną fajną. Jeśli chodzi o taktykę, łowię na neutralnie zbalansowane przynęty oraz na kulki tonące, sypię punktowo na zestaw, zrezygnowałem z kukurydzy, z konopi, nie używam tych ziaren głównie z powodu leszczy oraz płoci. Jestem pewien, że one mogłyby ściągnąć drobnicę w łowisko. Nastawiam się na większe ryby, dlatego też wybrałem to stanowisko, które daje mi możliwość łowienia z otwartej wody, dostęp do większych głębokości. Mimo że jedne z topowych stanowisk, te zatoczki płytsze, były wolne, nie zdecydowałem się tam siadać. Dodatkowo wczoraj, gdy dojechałem, zaczął padać deszcz, zrezygnowałem ze stanowisk z przeprawą, bo gdzieś tam po cichu liczyłem, że może by usiąść na 42 w tamtej okolicy i łowić w okolicy zatopionych drzew, fajny klimacik, ale ze względu na ten deszcz, ze względu na wygodę oraz brak innych wędkarzy zdecydowałem się na 19, 19A.
No i łowię w obszarze tych dwóch stanowisk. Obozowisko, namiot oraz kije mam na stanowisku 19A. Myślę, że w ciągu dnia może uda się nagrać jakieś branie, no chyba że ryby się wyłączą, bo sami wiecie, różnie bywa. Być może karp, którego złowiłem dosłownie 30 minut temu, był ostatnią rybą zasiadki, ale wierzę, że nie. I mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnej świetnej rybce. Do zobaczenia.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Jeśli chodzi o umieszczanie zestawów w łowisku, robię to standardowo z pontonu. Specjalnie nie brałem łódki zanętowej, ponieważ lubię sobie popływać, dokładnie obejrzeć to dno, być może czasem postukać. Dodatkowo mam możliwość szerszego obsypania miejscówki, nie wszystko wpada w punkt, a przy okazji trochę ruchu, trochę rekreacji w takich pięknych okolicznościach przyrody nigdy nikomu nie zaszkodziło. Dodatkowo pływam po ryby, wszystkie ryby holowałem z pontonu, a to dlatego, że albo szedł karp na prawo, albo na lewo. Zobaczcie na tego pięknego karpia. Też ma grubo ponad 15, ale już go nie ważę. Jest długi na całą matę. Ciężko mi opisać, jak chodził, ale coś pięknego. Zmieniłem taktykę. Pojedyncza tonąca 24 i na efekt nie trzeba było długo czekać. Po godzinie. Mamy teraz godzinę, już Wam mówię, 13:10 dokładnie. I od naszej ostatniej rozmowy ryby nadal są bardzo aktywne. Przez ten czas złowiłem, o ile się nie mylę, i 4 karpie, z czego jeden bardzo ładny. Myślę, że tak koło 15,5, 16,5. Już go nie ważyłem. Od tych zdjęć w wilgoci jest teraz taka mrzawka, mgła. Zaraz Wam to pokażę. Zawilgotniał mi przycisk aparatu, to u mnie jest standardowe. No i przycisk świruje. Zdjęcia robią się same.
Ale nie o tym mowa. Odpaliła mi teraz bliższa miejscówka, przeciwna strona łowiska w ciągu dnia się wyłączyła, natomiast otwarta woda pięknie płaciła, na tyle pięknie, że musiałem zmienić przynęty na 24 mm, aby te mniejsze karpie odpuściły. No i pierwsza ryba na kulkę 24 to właśnie ten karp powyżej 15 kg. Niecała doba, a ja już mam dwie świetne ryby. Jak na łowisko Jerzyn karpie powyżej 15 mega cieszą. Jeszcze jakaś godzina, może dwie i trzeba będzie zrobić obiad, drugi obiad, bo na śniadanie zjadłem kurczaka. Pogodowo cały czas chłodno, mimo że siedzę w krótkim rękawie, to jest około 14-15 stopni. Pogoda idealna na te duże ryby. No będę to powtarzał przez niemalże całą zasiadkę, ale jestem mega zadowolony, że trafiłem na takie, a nie inne warunki. Po pierwsze, sam nie lubię upałów, nie lubię siedzieć w gorącu, a druga sprawa, być może to ochłodzenie je pobudziło. Co ciekawe, temperatura wody przy powierzchni 22 stopnie. Wiadomo, że przy dnie będzie ciut chłodniej, ale nie mam termometru.
Trust issues, I'll admit it. Scar tissue to prevent the pain that waits when I look away. So you pinky promise you won't screw me over, leave me in the cold, yeah.
Mamy teraz coś koło godziny 15, chwilę przed 15. Ryby są nadal aktywne, dosłownie co 20, co 30 minut branie z lewego kija. Co ciekawe, prawa wędka stoi w miejscu, nie ma tam ryby. Ewidentnie karpie podeszły tutaj pod mój brzeg. Co chwilę widzę ich obecność, ale odpuściłem, aby tą drugą wędkę tutaj dostawiać, bo tam jest zbyt dużo brań. I też tam nie ma w tej chwili ryby, ale może być tak, że jak wejdzie, to będzie pojedyncze branie, pojedynczy strzał i będzie to większy karp, dlatego na pewno nie zrezygnuję z tamtej miejscówki, przynajmniej na razie. I zobaczymy, co przyniosą nam kolejne godziny. Pogoda nadal bez zmian. Co prawda wiatr trochę ustał, ale jest tak dosyć ponuro, mgliście, temperatura około 15-16 stopni, czyli minimalnie wzrosło względem tego, co było rano. Ja jestem wykończony. Teraz minie doba mojej zasiadki, pierwsza doba, a ja już mam, myślę, że ponad 20 karpi. Zdecydowanie za dużo. Mimo że zwiększyłem kaliber, też trafiają się te mniejsze karpie, ale jest już przewaga tych powyżej 10 kg, czyli całkiem nieźle. Oczywiście większości ryb wam nie pokazuję. O, właśnie mamy branie.
Jestem zmachany, bo wywoziłem zestaw. Jeszcze dodatkowo muszę uwiązać nowy przypon, bo po blisko 20 rybach no już jest zużyty. Co ciekawe, ani jednej spinki. Dodatkowo zmieniłem strzałówkę, odciąłem końcówkę żyłki na łączeniu ze strzałówką, dlatego że była już poskręcana. Zresztą sami zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, to jest wszystko poskręcana żyłka, którą musiałem uciąć, ale to normalna sprawa. No po tylu holach nie ma się co dziwić. Ja się biorę do roboty, bo chcę jeszcze ten przypon dokończyć, zanim będzie branie. No tutaj mówię, co 30 minut, co 20 minut jest jakaś ryba, więc się muszę spieszyć, żeby na następne branie był przygotowany ten przypon, a nie chcę po prostu zostawić tej miejscówki na dłuższy czas bez wywózki, bez donęcania. Mam piękną rybę 18+. Wędka stała od 7 rano albo od 7:30. Jeden w podbieraku, drugi na macie, ale się dzieje. Dobra, fota w wodzie i lecimy dalej. Bye bye. Płyń. Witam Was po nocce. W nocy nic się nie działo, a o świcie jeden karp, wywózka i po chwili drugi karp. Tak jak widzicie, na tle wcześniejszych nie jest duży. Taki 10 plus lekko. Ale fajnie, że coś się dzieje. Zaraz wywożę zestaw. Super, że w nocy dało się pospać po tych braniach. Później dam Wam relację, co się wczoraj działo, bo prawie nic nie nagrałem. Ja wypuszczam rybę, do potem.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Cześć, witam Was po nocy. Tak jak widzicie, mamy już poranek, jest chwilę po 7 rano. O dziwo, nocka przespana, kompletnie nic się nie działo. Chwilę po 6 pierwsze branie, no i pół godziny później kolejne. Jestem ciekawy, czy ryby się odpalą tak jak wczoraj, ale to jest raczej niemożliwe. Powiem szczerze, że takie zasiadki, takie godziny jak wczoraj, no pamięta się na długie, długie lata. Branie co 15-20 minut, karpie zaczynają brać ci jak płotki. Trafiają się ryby różnej wielkości, również te większe.
Ja jestem bardzo zadowolony. Fajnie, że przespałem tą nockę, odpocząłem, zregenerowałem siły. Pogodowo pewnie tak jak tutaj widzicie, jest duża mgła, mrzawka, pogoda nieprzyjemna, ale na ryby idealna. Wiatr zaczął wiać w kierunku mojej lewej strony, czyli tam. Zobaczymy, jak to wpłynie na aktywność karpi, czy się przemieszczą razem z tym wiatrem, czy dalej będą tak aktywne. Co ciekawe, prawa strona, tam gdzie jest zestaw wywieziony, dalej przestała dawać brania. Ostatni karp był wczoraj o 7, kolejny wczoraj o 18, ale to były duże ryby, więc na pewno nie zrezygnuję z tej miejscówki. Być może jeden pojedynczy strzał i wiedzie jakiś karp, ryba 20+. No ale zobaczymy. Plan jest taki, że zostaję tutaj do popołudnia, ale biję się z myślami, czy nie przedłużyć tej zasiadki. Towaru mam już mało, ciężarków mało, ale jakoś się to wszystko ogarnie, żeby dało się przesiedzieć kolejną dobę. Tym bardziej, że myślę, że brania aż tak dużo już nie będzie. Te karpie się na pewno gdzieś przemieszczą z tym wiatrem. No jestem tego niemal pewny, ale zobaczymy. No w ciągu godziny teraz dwa brania, jak zrobiło się widno. Być może ta miejscówka zacznie płacić w ciągu dnia, tak jak podpowiedział mi tutaj kolega, któremu serdecznie dziękuję za kilka podpowiedzi odnośnie tej miejscówki. No i sprawdziło się to no niemal w 100%, trochę mojej taktyki, trochę jego podpowiedzi i zadziałało na maksa. Od wczoraj do tej pory mam ponad 30 karpi, nie, znaczy od wczoraj, od poniedziałku, czyli po półtorej dobie, ale nie liczę już tych ryb, no nie ma to najmniejszego sensu. W ogóle nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, takiej ilości brań, nie przygotowałem odpowiedniej ilości towaru, kulek, ale jeszcze trochę jest, także na pewno kolejną dobę damy radę w razie co. Ja tymczasem kończę, jest mrzawka, nieprzyjemna pogoda, materiału zbyt dużo Wam nie nagrałem, a to głównie przez dużą ilość brań. Miałem pokazać Wam przypony i tak dalej, no ale nie było kiedy, a teraz pada, tam w lesie jest ciemno, więc ciężko cokolwiek nagrać. Co ciekawe, przy tak dużej ilości brań nie zaliczyłem nawet jednej spinki. Jeśli chodzi o przypony, no to Wam powiem tak na szybko. Pierwszy przypon, Slip the Rig, do tego mały wafters, ani jednej spinki. Kolejny przypon, standardowy blowback rig. Pierwszy raz używałem haków PB Power Curve. No i powiem Wam szczerze, że no nie spodziewałem się, że one są aż tak chwytne. Miałem gdzieś paczuszkę tych haczyków, kiedyś dostałem od Wojtka z NG i tak sobie leżały, leżały. I jak przyjechałem tutaj nad wodę, zobaczyłem, że mam przypon na tym haczyku. Mówię, a spróbuję. Tym bardziej, że dojechałem zmęczony na łowisko i o dziwo ten jeden przypon... O, mamy branie. Branie, które słyszeliście, był to leszcz. Chcę na szybko pokazać Wam ten przypon, bo znalazłem. Wczoraj sobie uwiązałem dwa.
Czyli prosty przypon. Teraz po tym leszczowym braniu zmieniłem <laughs> moją najskuteczniejszą małą przynętę na dużą pojedynczą kulkę tonącą. Zobaczcie sobie, jak wygląda woda, mgła, deszcz, mrzawka. O. Super klimacik, bardziej przypomina jesień niż końcówkę lata, ale jest spoko. Co ciekawe, jak wypływam pontonem, dokładnie stąd, tu jest cieplutko. Jak wchodzicie na ponton, czujecie taki powiew ciepła, a tam już jest chłodno. Temperatura wody 22 stopnie przy wierzchu, temperatura powietrza 15 i wszystko jasne. Jest super. Tak jak widzieliście, nagrywałem wam przypon, skończyła mi się bateria, musiałem ją zmienić, ale nie o tym mowa. Uwiązałem sobie dwa takie przypony na zapas i powiem szczerze, że będę musiał potestować je szczególnie na tych haczykach. Jestem bardzo ciekawy, czym było spowodowany ten brak spinek. Zazwyczaj zdarza mi się mieć problemy ze spinkami, a tutaj mega miła niespodzianka. No i czas kończyć zasiadkę. Minęły równe dwie doby, graty spakowane, ja ruszam w drogę powrotną. Zwinąłem się dzisiaj, nie zostawałem kolejnej doby, brakowało mi już kulek proteinowych, orzechów, więc do skutecznej taktyki było mi daleko. Jakby nie patrzeć, zasiadka bardzo udana, ciężko będzie powtórzyć taki wynik, ponad 30 ryb na macie w tak krótkim czasie, coś pięknego. Ja tymczasem się z Wami żegnam i mam nadzieję, że jesienią zobaczymy się na równie pięknych łowiskach. Do zobaczenia, cześć!